Na dzisiejsze posiedzenie Komisji Technicznej i za możliwość zabrania głosu. Jesteśmy tu delegacją, to są to koledzy przewoźnicy, członkowie zrzeszenia, członkowie władz, poszczególnych władz statutowych zrzeszenia. Także sprawa, którą tu pan przewodniczący już wspomniał, dowiedzieliśmy się jakieś dwa tygodnie temu z mediów, że miasto planuje wprowadzić takie ograniczenia dotyczące samochodów ciężarowych w naszej branży. Sprawa nie jest nowa, bo w dwa tysiące dwudziestym roku otrzymaliśmy pismo w tej sprawie, na nie odpowiedzieliśmy. Od tamtej pory jakby nie, ta sprawa nie była podnoszona. Wystosowaliśmy pismo do prezydenta miasta, do, do pana przewodniczącego. W dniu dzisiejszym otrzymaliśmy odpowiedź na piśmie od pana prezydenta. Może jednak ta decyzja, czy już jest podjęta, czy będzie podjęta w związku z tymi ograniczeniami. Jak, proszę państwa, ten temat nie jest nowy. On funkcjonuje już od bardzo wielu, wielu lat. Jak pamiętamy, już te ograniczenia były wprowadzane w Ostrołęce. No, w sposób prozaiczny, autentycznie, infrastruktura drogowa, która w Ostrołęce funkcjonuje, no nie przystaje do obecnego natężenia ruchu, który rozwijał się na przestrzeni kilkudziesięciu lat. To ani miasto nie jest winne, ani państwo radni nie jesteście winni, ani my jako transport nie jesteśmy winni, ani jako mieszkańcy. To po prostu infrastruktura techniczna, drogowa yy, nie nadążyła za rozwojem gospodarczym, za postępem. I teraz okazuje się, że tylko jedna branża, my jesteśmy yy, tymi, którymi można regulować jakieś tam, dawać panaceum czy rozwiązanie tej sytuacji. My uważamy, że wprowadzenie zakazów nie polepszy sytuacji w komunikacji dla mieszkańców miasta. Żeby tak może odbić piłeczkę, ale żebyście Państwo tego nie traktowali na zasadzie jakiegoś odwetu, ale można by było powiedzieć w taki sposób, że Korki, które są tutaj powodowane w godzinach szczytu, a szczególnie w, w, w weekend, to powodują tak naprawdę samochody osobowe, nie samochody ciężarowe, bo samochody ciężarowe jadą jednostajnie, ich tam, tam nie ma ani godzin szczytu, nasilenia w jakichś szczególnych porach doby. To samochody osobowe, wtedy kiedy ludzie dojeżdżają do pracy i to nie mieszkańcy Ostrołęki, tylko najbliższych okolic, którzy jadą tu do pracy. Pod koniec dnia z pracy wyjeżdżają, a już w czasie weekendu to przyjeżdżają tranzytem przez Ostrołękę, szczególnie najwięcej warszawiacy, to powszechnie też jest wiadome wszystkim mieszkańcom Ostrołęki, a do tego jeszcze przyjeżdżają mieszkańcy powiatu ostrołęckiego i okolic po zakupy, gdzie galerie zostały usytuowane w centrum miasta i to właśnie samochody osobowe są głównym beneficjentem zakazu, który powinien ich dotyczyć. Ale to bardzo proszę, żebyście Państwo tego nie, nie traktowali jako taki odwet tu w mojej wypowiedzi, tylko jakby naświetlenie problemu, które e, funkcjonuje, jest obecny. I my jako transport mamy doskonałą świadomość, że y, są skargi mieszkańców y, na hałaśliwe ciężarówki, bo ciężarówki jeżdżą nie tylko pod oknami ludzi, mieszkańców Ostrołęki, którzy trans- z transportem nie mają nic wspólnego, ale także przejeżdżają pod oknami naszych domów. I chciałem zauważyć, że transport, ludzie transportu to są także mieszkańcy Ostrołęki. Kilka lat temu mieliśmy taką informację, że w Ostrołęce jest zarejestrowanych plus minus dziesięć tysięcy samochodów ciężarowych. W powiecie chyba dwanaście. Już tu się mogę mylić, to nie jest, to Państwo będziecie tu mieli na pewno ścisłą, ścisłe informacje co do ilości. Jest zarejestrowanych ileś firm transportowych. To generuje olbrzymią masę ludzi, mieszkańców Ostrołęki. Co najmniej kilka tysięcy, a może nawet kilkanaście. Dlaczego teraz tylko jedna grupa społeczna miałaby no, takie szykanujące zakazy ponosić?